Rachunkowości dziesięć lat po tym jakże ważnym i doniosłym jubileuszu jest organizowany pod hasłem Rachunkowość – wizja przyszłości, a jego głównym celem są rozważania o przyszłości polskiej nauki i praktyki rachunkowości. Przewidując oczywiście kierunki zmian, ich skutki, rodzące się potrzeby, zagrożenia, należy najpierw dokonać podsumowania i oceny dotychczasowego stanu, a następnie odpowiedzieć sobie na pytanie, jaka jest przyszłość polskiej rachunkowości? Pytanie trudne, ale czy niemożliwe do sformułowania na nie odpowiedzi? Na to pytania, na wiele innych pytań odpowiedzi udzielą uczestnicy naszej sesji. Kongres odbywa się pod patronatem honorowym Ministerstwa Finansów przy wsparciu merytorycznym Rady Naukowej Stowarzyszenia Księgowych w Polsce. Program kongresu został podzielony na cztery bloki tematyczne. Pierwszy – biznes w przyszłości. Drugi – rachunkowość, profesja, prawo, nauka. Trzeci – rachunkowość w przyszłości. Czwarty – rachunkowość i zarządzanie przedsiębiorstwem w praktyce. Zanim rozpoczniemy obrady, chcielibyśmy w imieniu organizatorów serdecznie powitać panią Ewę Szymańską, posłankę na Sejm obecnej ósmej kadencji, wiceprezesa Zarządu Oddziału Okręgowego Stowarzyszenia Księgowych w Polsce w Legnicy, biegłego rewidenta. Bardzo serdecznie witamy panią poseł. Witamy przedstawicieli administracji państwowej, panią Joannę Dadacz, dyrektora Departamentu Rachunkowości i Rewizji Finansowej w Ministerstwie Finansów. Witamy panią Martę Niedzielską, dyrektora Wydziału Finansów, Certyfikacji i Rozwoju Regionalnego w Mazowieckim Urzędzie Wojewódzkim w Warszawie. Szanowni Państwo, Stowarzyszenie Księgowych w Polsce prowadzi aktywną działalność na arenie międzynarodowej. Współpracuje z wieloma organizacjami zawodowymi zrzeszającymi księgowych i biegłych rewidentów, których bardzo serdecznie witamy na drugim Kongresie Polskiej Rachunkowości. Przybyli pani Gail McEvoy, członek zarządu Międzynarodowej Federacji Księgowych I F A C. Pan Gary Kuburek, członek Rady Międzynarodowych Standardów Rachunkowości I A S B. Pan Jared Decker, szef Centrum do Spraw Reformy Sprawozdawczości Finansowej Banku Światowego.
Oraz panie Iwona Warzecha, Aneta Wilk-Łyś i pan Piotr Pyziak, eksperci Banku Światowego. Pan Paul Thompson, dyrektor Europejskiej Federacji Księgowych i Audytorów dla Małych i Średnich Przedsiębiorstw E F A. Pani Magdalena Hernandez, dyrektor zarządzająca A C C A Polska. Pan Martin Manuzzi, dyrektor na Europę Instytutu Dyplomowanych Księgowych Anglii i Walii. Pan Margus Tammeraja, prezes zarządu Stowarzyszenia Estońskich Księgowych. Pan Nodari Ebanoidze, członek zarządu Gruzińskiej Federacji Zawodowych Księgowych i Audytorów. Pani Laimute Woweriene, prezes Litewskiego Zrzeszenia Stowarzyszeń Księgowych. Pani Jurate Petrauskiene, prezes Litewskiego Zrzeszenia Stowarzyszeń Księgowych. Pani Swietłana Kalisnikowa, członek zarządu Łotewskiego Stowarzyszenia Dyplomowanych Audytorów. Pani Natalia Zajcewa, członek zarządu Łotewskiego Stowarzyszenia Dyplomowanych Audytorów. Pani Mariana Bunia, członek zarządu Stowarzyszenia Księgowych i Biegłych Rewidentów Rumunii. Pan René Bittner, ekspert do spraw międzynarodowych w niemieckim Stowarzyszeniu Doradców Podatkowych. Pani Sinisa Mutić, partner do spraw kontroli jakości Stowarzyszenia Księgowych i Biegłych Rewidentów Republiki Serbskiej. Pani Walentyna Lechka, dyrektor wykonawczy Ukraińskiej Federacji Zawodowych Księgowych i Audytorów. Szanowni Państwo, bardzo miło nam powitać przedstawicieli organizacji krajowych współpracujących ze stowarzyszeniem. Spodziewamy się, że podczas obrad jest z nami pani profesor Elżbieta Mączyńska, prezes Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego. Witamy też pana doktora Andrzeja Jakubowicza, członka Rady Naukowej Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego.
Miło nam powitać panią profesor Jadwigę Glumińską-Pawlicką, przewodniczącą Krajowej Rady Doradców Podatkowych. Witamy pana doktora Wojciecha Januszko, dyrektora biura w Krajowej Izbie Gospodarczej i wiceprzewodniczącego Rady Pracodawców. Słowa powitania przekazujemy pod adresem kierownictwa bratniej dla Stowarzyszenia Organizacji Krajowej Izby Biegłych Rewidentów, pana Krzysztofa Burnosa, prezesa, i obecnych na sali pań Barbary Misterskiej-Dragan, zastępcy, i Małgorzaty Janusz, sekretarza. Witamy członków Rady Naukowej Stowarzyszenia z przewodniczącym Rady, panem profesorem Zbigniewem Lutym oraz przedstawicieli Rady Pracodawców Stowarzyszenia Księgowych w Polsce z przewodniczącym panem Zbigniewem Żurkiem. Witamy serdecznie członków Komitetu Honorowego i Rady Programowej Kongresu, a w szczególności pana doktora Bronisława Ciasia, byłego prezesa Zarządu Głównego Stowarzyszenia. Szanowni Państwo, partnerem strategicznym, podkreślamy ten strategiczny aspekt drugiego Kongresu Polskiej Rachunkowości jest firma Soneta. Witamy serdecznie pana Roberta Czułę, prezesa zarządu spółki Soneta oraz panią Jadwigę Wojtas. Pani Jadwiga Wojtas jest dyrektorem do spraw produkcji i rozwoju systemu Enowa trzysta sześćdziesiąt pięć. Firma Soneta jest producentem oprogramowania dla biznesu Enowa trzysta sześćdziesiąt pięć. Soneta to dostawca nowoczesnych technologii do zarządzania i księgowości, z którym Stowarzyszenie Księgowych w Polsce od lat współpracuje na polu technologicznym oraz merytorycznym. Partnerem głównym kongresu jest firma R S M Poland. Witamy obecnych na sali partnerów firmy R S M, w tym panią Agnieszkę Osińską, panelistkę czwartej sesji. Firma R S M Poland jest członkiem R S M, jednej z największych, zajmującej szóste miejsce na świecie, sieci niezależnych firm doradczych i audytorskich. Inni partnerzy kongresu to K P M G, Międzynarodowa Sieć Firm Audytorsko-Doradczych, Spółka Doradca, Zespół Doradców Finansowo-Księgowych, M W Rafin, Spółka Audytorska, P K O Bank Polski, Aure Technologies, firma teleinformatyczna dostarczająca innowacyjne rozwiązania optymalizujące procesy wewnętrzne i zewnętrzne firm. Witamy serdecznie przedstawicieli partnerów.
Miło nam powitać przedstawicieli mediów, w tym Polską Agencję Prasową, wydawnictwa Rachunkowość i Świat Księgowych. Witamy serdecznie obecnych na sali członków Stowarzyszenia Księgowych w Polsce, członków władz naczelnych oraz oddziałów okręgowych i sympatyków naszej organizacji. Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkich witamy na drugim Kongresie Polskiej Rachunkowości. Bardzo prosimy o wybaczenie, jeśli kogoś pominęliśmy. Lista gości, uczestników jest bardzo długa, trudno wymienić wszystkie osoby.